Dzisiejszy świat oferuje bardzo wiele możliwości, lecz jednocześnie często, aby z nich skorzystać, konieczne jest dysponowanie odpowiednim narzędziem, a takim może być chociażby internet. Zapewne wielu z nas nierzadko znajdowało się w sytuacji, kiedy potrzebowaliśmy uruchomić nawigację, która pomogłaby nam dojść do pożądanego celu lub pobrać i zapoznać się z jakimś pilnym dokumentem. Jeśli mieliśmy wtedy dostęp do sieci, to zapewne nie mieliśmy z powyższymi problemu. Jednakże mogło zdarzyć się, że byliśmy wówczas odcięci od internetu i być może wtedy właśnie docenialiśmy jego znaczenie. Odpowiadając na potrzeby mieszkańców, wiele instytucji i przedsiębiorstw zaczęło montować routery Wi-Fi w swoich obiektach. Możemy je spotkać w urzędach, centrach handlowych, lotniskach, a nawet w pociągach P K P. To spore udogodnienie. Niestety, trzeba pamiętać, że może ono pociągać za sobą niebezpieczeństwo. Korzystanie z publicznej sieci Wi-Fi, o ile jest ona faktycznie tą oryginalną, nie powinno raczej stwarzać zagrożenia. Niemniej należy zwrócić uwagę na fakt, że stworzenie kopii tego typu łącza jest stosunkowo proste. Może zatem dojść do sytuacji, że chcąc połączyć się z internetem, powiążemy nasze urządzenie ze stworzoną przez oszusta siecią. Możemy wówczas być poproszeni, oficjalnie w celu uzyskania dostępu do domniemanej darmowej sieci, o podanie naszych danych, nierzadko tych sensytywnych. Człowiek, który potrzebuje szybko skorzystać z internetu, będzie skłonny to zrobić, ufając, że ma do czynienia z faktycznym, oficjalnym routerem Wi-Fi. W konsekwencji może on udostępnić informacje, które są wrażliwe. Jak można uchronić się przed tego typu zagrożeniem? Najprostszą odpowiedzią byłaby oczywiście odpowiedź, aby nie łączyć się z publicznym Wi-Fi wcale. Wątpię jednak, by była ona pomocna. W celu zachowania bezpieczeństwa należy przede wszystkim pozostać czujnym na wszelkie niepokojące sytuacje, które mogą wskazywać na to, że mamy do czynienia z próbą oszustwa. Pamiętajmy, że publicznie udostępniane Wi-Fi nie wymaga podawania naszych danych personalnych, szczególnie tych niezwiązanych z miejscem, w którym się znajdujemy. Kolejno warto zwrócić uwagę na fakt, że nazwa i sposób zalogowania się do publicznej sieci Wi-Fi często są obwieszczane na kartkach i tablicach w odpowiedniej placówce. Tego typu informacje możemy również pozyskać od pracowników takiego obiektu. Zastosowanie się do tych prostych zasad sprawi, że będziemy bezpieczni w sieci.